Kaczmarek! Najwyższy piłkarz w Ekstraklasie, 34 występy jak do tej pory na boiskach Ekstraklasy.
Dzień dobry, witam wszystkich. Pozdrawiam wszystkich kibiców Śląska i chciałbym zaprosić w imieniu całej drużyny na niedzielny mecz z Jagiellonią Białystok.
Z numerem 2 Krzysiek Wołczek! Strzelec tysięcznego gola Śląska w Ekstraklasie, 47 występów, 3 gole w Ekstraklasie.
Witam wszystkich kibiców bardzo serdecznie i mam nadzieję, że nadchodzący sezon będzie dla nas wszystkich niezwykle udany.
Z numerem 3 Piotrek Celeban! Filar defensywy Śląska, gość od czarnej roboty, 101 występów w Ekstraklasie, 8 goli.
Witam wszystkich. Serdeczne pozdrowienia dla wszystkich kibiców Śląska. Zapraszam na najbliższy mecz z Jagiellonią, by razem z nami świętować pierwsze 3 punkty w najbliższym sezonie. Dziękuję.
Z numerem 4 Amir Spahić! Bośniak, który przez dobrą grę Śląsku chce grać w reprezentacji Bośni, 21 występów w Ekstraklasie, 1 gol.
Witam Państwa i widzimy się w niedzielę o godzinie 17.
Z numerem 5 Waldemar Sobota! Nowy nabytek Śląska czeka na debiut w Ekstraklasie. Przyszedł do Śląska z MKS-u Kluczbork.
Witam Wrocław, witam kibiców Śląska, witam cały Dolny Śląsk. Mam nadzieję, że swoją grą sprawię wam wiele radości.
Z numerem 6 Tomek Szewczuk! 95 występów w Ekstraklasie, czyli do setki już naprawdę blisko, 16 goli na koncie.
Serdecznie witam wszystkich kibiców Śląska i zapraszam na nasze mecze.
Z numerem 7 Sebastian Dudek! Etatowy egzekutor rzutów karnych, 47 występów w Ekstraklasie, 8 goli.
Witam wszystkich. Cały czas mnie utwierdzacie w przekonaniu, że bardzo dobrze zrobiłem, przychodząc tutaj grać w piłkę, bo ten klub ma tradycję, ma kibiców, tak jak widać was tutaj, i ma atmosferę do tego, żeby stworzyć wspaniały zespół na miarę pucharu. Dziękuję.
Z numerem 8 Łukasz Madej! 202 mecze w Ekstraklasie, 21 goli.
Witam wszystkich tu zgromadzonych i serdecznie pozdrawiam najlepszych kibiców w Polsce.
Z numerem 9 Marek Gancarczyk! Wraca po kontuzji więzadeł krzyżowych, 29 meczów w Ekstraklasie, 5 goli.
Witam wszystkich serdecznie. Pozdrawiam. Hej Śląsk.
Z numerem 10 Vuk Sotirović! Największa zadziora w Śląsku, 60 meczów w Ekstraklasie, 21 goli, najlepszy strzelec Śląska poprzedniego sezonu.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim dziękuję, że przyjechaliście dzisiaj tutaj i również zapraszam Was na mecz w niedzielę przeciwko Jagiellonii. I mam nadzieję, że dzisiaj się.
Z numerem 11 nowy kapitan Śląska, Sebastian Mila! 134 mecze w Ekstraklasie, 25 goli. Król asyst poprzedniego sezonu, 11 asyst na koncie Milowego.
Witam serdecznie. Bardzo wam dziękuję. Zawsze umiecie uderzyć w moje czułe miejsce i rzeczywiście to było to. Wrócę szybko. Chciałbym powiedzieć o tym kapitanie. Bardzo króciutko, żeby wszyscy dokładnie wiedzieli, jaka jest sytuacja, więc nie jest łatwo objąć opaskę kapitana po takim piłkarzu, jakim jest Darek Sztylka. Ja myślę, że dzisiaj musicie mu zgotować tutaj taką owację, bo jest to ikona tego klubu i powiem tylko tyle, że dla mnie i dla moich kolegów z drużyny tylko jeden jest kapitan w Śląsku Wrocław, a jest nim Darek Sztylka. Ja go tylko teraz zastępuję. Jeszcze tylko bym chciał, żebyście tak dobrze przyjęli, jak mnie przyjęliście we Wrocławiu nowych piłkarzy, bo im się to przyda. Mi się przydało i wiem, jak łatwo było mi się wprowadzić dzięki temu do drużyny, dlatego Proszę was o to, żebyście tak samo z taką wiarą obdarowali właśnie chłopaków, którzy teraz przyszli do klubu. My im pomożemy się tutaj zaklimatyzować i na pewno wspólnie możemy stworzyć świetną drużynę ze świetnym dopingiem, więc liczę na was tak samo jak wy liczycie na nas, więc proszę was o to w zupełności. Jeszcze tylko króciutko ostatnia, ostatnia rzecz, bo gdzieś tutaj jest moja córeczka, która się urodziła we Wrocławiu i jest tak samo kibicem jak i wy, dlatego pozdrawiam moją narzeczoną i moją córeczkę.
Z numerem 14 Krzysiek Ulatowski! Najlepszy strzelec Śląska z obecnie grających 50 goli zapewnił Śląskowi Puchar Ekstraklasy w Wodzisławiu. Zwycięska bramka na 1-0.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się, że tu wszyscy przyszli. Bardzo, bardzo Was pozdrawiam. WKS!
Z numerem 17 Mariusz Mario Pawelec! Świeżo upieczony tato powrócił do reprezentacji do lat 23. Jeden gol w Ekstraklasie na koncie Mario.
Witam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że w 100% będziecie dumni z nas po zakończonym sezonie.
Z numerem 19 Darek Sztylka! 52 występy w Ekstraklasie, 3 gole przez 8 lat. Tak jak wspominał Sebastian, kapitan Śląska.
Witam serdecznie cały Zielony Wrocław. Chciałbym podziękować Sebastianowi za te słowa i mam nadzieję, jestem nawet pewny tego, że on jako kapitan poprowadzi nas do wielkich sukcesów i będziemy z tego wszyscy dumni. Jeszcze raz bardzo dziękuję wam za przybycie.
Z numerem 20 Piotrek Pepe Ćwielong! Najwyższy numer na koszulce Śląska numer 86, 73 występy w Ekstraklasie, 8 goli.
Witam wszystkich serdecznie i zapraszam już w najbliższą niedzielę na mecz Śląska z Jagiellonią. Dzięki.
Moi drodzy, przed nami teraz nowy piłkarz Śląska. Żeby poczuł się jak u siebie w domu, no to w jego rodowitym języku już teraz. Con el número 21, Cristian Díaz. Sale nuestra estrella argentina, el mejor jugador de Bolivia en la última temporada.
Hola, hola! Hola, Cristian! ¿Qué tal? Bienvenido en Wrocław!
Hola, estoy muy contento de estar acá y bueno, vamos a ser los campeones 2010.
Słuchajcie, to jest, tak jak mówiliśmy, jeden z najlepszych strzelców Boliwii. Cieszy się bardzo, że będzie grał w Śląsku. Zrobi wszystko, żeby razem ze swoimi kolegami doprowadzić do tego, żeby Śląsk otrzymał jak najlepszy, osiągnął jak najlepszy rezultat. Cristian Diaz, muchas gracias por hablar. Te deseo lo mejor. To był Christian Diaz, jedziemy dalej. Numer 22, Antek Łukasiewicz. Niczym gladiator z takim pozdrowieniem. 129 występów w Ekstraklasie, 1 gol.
Witam serdecznie cały Wrocław, wszystkich kibiców. Nowy sezon, nowa drużyna, nowe nadzieje. Nasza wspólna wiara poprowadzi nas do zwycięstwa. Hej Śląsk!
Z numerem 23 Jarek Fojut! Największy pechowiec w Śląsku. Przez ostatni sezon leczył kontuzję. 19 występów w Ekstraklasie, 1 gol na koncie Jarka.
Serdecznie witam wszystkich kibiców. Oczywiście zapraszam na nasz najbliższy mecz. Mam nadzieję, że dopisze nam w tym sezonie. Nam, zawodnikom przede wszystkim zdrowie no i co? No i szczęścia życzę wszystkim.
Z numerem 24 Tadek Socha! Wychowanek Śląska, określany jako jeden z największych talentów w naszej drużynie. Najchudszy ponoć w Ekstraklasie.
Witam wszystkich. Cieszę się, że przybyliście w tak dużej liczbie tutaj na...
Tadek, mikrofon sobie troszeczkę opuść, bo nic nie słychać.
Jeszcze raz witam! WKS! Cieszę się, że przybyliście w tak dużej liczbie tutaj na naszą prezentację. Chciałbym, żebyście w jeszcze większej liczbie przyszli na nasze mecze i nas dopingowali. Do zobaczenia na Operowskiej.
Z numerem 25 Marian Kelemen! Jeden z najlepszych bramkarzy w polskiej Ekstraklasie. 13 występów występował m.in. w hiszpańskiej Primera División w Numancii.
Witam wszystkich kibiców Śląska. Dziękuję bardzo za dobrze przyjęcie tutaj. Jesteście fantastyczni i zapraszam w niedzielę na mecz WKS.
I na koniec niespodzianka po licznych, bardzo licznych nawet perturbacjach, ale jest z nami, przed wami nowy piłkarz Śląska z numerem 27, Łukasz Gikiewicz!
Witam najlepszych kibiców w Polsce. Mam nadzieję, że w tym sezonie stworzymy Wielki Śląsk.
Mamy już kadrę meczową Śląska 2010-2011. Czas teraz na sztab szkoleniowy. Powitajcie ich równie gorąco. Fizjoterapeuta Dawid Gołąbek.